Z wielką radością chciałabym poinformować o sukcesie naszej uczelni. Uniwersytet imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu otrzymał właśnie międzynarodowy znak jakości w postaci rekomendacji przyznawanej przez Europejskie Stowarzyszenie Uniwersytetów. Zakończyliśmy tym samym trwający od ponad roku wieloetapowy proces ewaluacji instytucjonalnej, to znaczy całościowej, kompleksowej oceny działalności naszego uniwersytetu. Przeprowadzali ją zewnętrzni eksperci, niezależni przedstawiciele europejskiego środowiska akademickiego. Jesteśmy piątą wyższą uczelnią w Polsce, a jednocześnie pierwszym klasycznym bezprzymiotnikowym uniwersytetem, który otrzymał prawo do posługiwania się tym prestiżowym znakiem jakości rozpoznawalnym w całej Europie. Z pewnością przyczyni się to do zwiększenia widoczności naszego uniwersytetu w przestrzeni międzynarodowej i przyczyni się do dalszego dynamicznego rozwoju.